Aby stworzyć skarpę, należy otworzyć katalog obiektów. Wybierzmy panel Budowle i urządzenia, a następnie Budowla ziemna. Z dostępnej paletki obiektów mamy do wyboru różne warianty skarp. Wybierzmy skarpę nieumocnioną. Po naciśnięciu na ten obiekt wyskoczy okienko zmiany atrybutów związanych z tym obiektem. Wybierzmy źródło pomiar na osnowę oraz wciśnijmy kłódkę, blokując tę informację. Ustawmy datę pomiaru na dzisiejszy dzień, to znaczy dzień tworzenia filmu, oraz materiał grunt naturalny. Wcześniej zaimportowane pikiety będą stanowić punkty pomierzonej przez nas skarpy. Połączmy je, pamiętając o tym, że skarpy należą do tego typu obiektu, które należy tworzyć obiektem zamkniętym. Jest to bardzo ważne. W przeciwnym przypadku skarpa się nie wrysuje. Po zamknięciu obiektu wyskoczy nam czerwone kółeczko. Zaznaczmy nim początek oraz koniec skarpy. Wypełnienie skarpy wrysowuje się najlepiej, gdy zaznaczymy początek i koniec góry skarpy, choć nie jest to konieczne. Po zdefiniowaniu początku i końca pojawi się nam wypełnienie. Lewym klawiszem myszki zaakceptujmy tę stronę, której spadek jest rzeczywisty. Po lewej stronie naszej skarpy mamy skarpę z digitalizacji, po prawej skarpę z nowego pomiaru. Połączmy naszą skarpę ze skarpami istniejącymi. W tym celu wybieramy narzędzie dodawania wierzchołków i klikamy na miejsce, w którym chcemy chwycić świeżo wrysowaną skarpę. Snapujemy do narożnika skarpy istniejącej i klikamy na potwierdzenie. Nasza skarpa się rozrosła. Aby wypełnić ją na nowo, skorzystajmy z narzędzia do wypełnienia skarp. Naciśnijmy lewym przyciskiem myszy na interesującą nas skarpę i ponownie zdefiniujmy początek oraz koniec skarpy. Powtórzę, że po naszej lewej stronie mamy skarpę z digitalizacji, w domyśle skartowaną w stary sposób. Po prawej skarpę skartowaną w sposób taki, jaki właśnie przedstawiłem. Rozróżnienie to ma na celu pokazanie różnicy w łączeniu nowo pomierzonej skarpy z tymi już istniejącymi na mapie. Powyżej mamy podobny przypadek, z tą różnicą, że nasz pomiar wchodzi na wcześniej skartowaną skarpę.
Pamiętajmy o obiekcie zamkniętym. Zdefiniujmy początek i koniec. Pamiętajmy, po stronie prawej do czynienia mamy ze skarpą istniejącą wrysowaną po nowemu, po lewej ze skarpą wrysowaną po staremu. Skarpę stworzoną po nowemu dosyć łatwo zedytować. Wykorzystajmy narzędzie do przesunięcia narożnika i zasnapujmy go do pomierzonej pikiety. Z drugą skarpą będzie większy problem. Skorzystajmy z narzędzia dodawania wierzchołków i połączmy nową skarpę ze starą. Zauważcie, że zostało wypełnienie. Jest to wada tego typu skarp. Są dwie metody edycji takiej skarpy. Pierwsza to ręczne usunięcie linii zbędnych oraz przeciągnięcie linii wypełniających do krawędzi skarp narzędziem przesuń wierzchołek. Drugim sposobem jest usunięcie jej wypełnienia i stworzenie całkiem nowej skarpy, wyrysowując ją po istniejących narożnikach. Wypełniając taką skarpę, pamiętajmy o odpowiednim atrybucie. Załóżmy, że będzie to digitalizacja mapy. Do skartowanej skarpy powinniśmy dodać rzędne terenu. W tym celu wejdźmy w narzędzie Otwórz pikiety z pliku. Zaznaczmy wszystkie pikiety oraz naciśnijmy przycisk plus minus, czyli przycisk zmiany zaznaczonych rekordów. W tym miejscu zmieńmy tylko kod pikiety. Zmieńmy go na R T P zero jeden, czyli pikietę naturalną. W przypadku skarpy umocnionej powinniśmy zastosować kod R T P zero dwa, czyli pikietę sztuczną. Nasze wysokości naturalne pojawiły się na mapie. Możemy teraz przesunąć się tak, by nasza mapa wyglądała możliwie najlepiej.
Ja wykorzystam narzędzie przesunięcie tekstu z zastosowaniem równoległości do obiektu. Takie wrysowanie pikiet nie jest obowiązkowe, ale uważam, że na mapie w wersji wydrukowanej zwiększa to jej czytelność. W wersji elektronicznej powinniśmy naszą skarpę wraz z pikietami powiązać. Co to oznacza? Między innymi to, że osoba, której będziemy przekazywać plik, będzie wiedziała, jakiemu obiektowi przypisane są jakie wysokości. W tym celu musimy włączyć narzędzie przenoszenie do B D O T pięćset G S U T. W związku z tym, że nie mam jej przypisane na wierzchu, otworzę ją przez zarządzanie paskami zadań. W tymże narzędziu wciśnijmy symbol oczka łańcucha. To narzędzie służy do wiązania obszaru z punktami o określonej wysokości. Naciśnijmy teraz dwa razy na daną skarpę. Zauważmy, że program samoczynnie stwierdził, jakie pikiety są przyporządkowane naszej skarpie. W przypadku skarpy drugiej takiego powiązania nie wykonaliśmy, więc rzędne się nie podświetlają. Obiekt powierzchniowy możemy usunąć. Rzędne nie znikną. Zauważmy natomiast, że gdy wejdziemy w informację na temat obiektu, w atrybutach opisowych, w nawiasie kwadratowym, mamy numer obiektu. Jest to numer powiązania. Wszystkie powiązane obiekty powinny mieć numer jeden, gdyż jest to pierwszy powiązany przez nas obiekt. To samo zauważmy w atrybutach opisowych w zakładce obiekty powiązane. Skarpy drugiej nie powiązywaliśmy z rzędnymi, więc nie ma żadnego przypisanego numeru obiektu. To samo dotyczy rzędnych. Powiążmy skarpę drugą. Sprawdźmy, czy obiekt się nam powiązał. Wejdźmy w atrybut opisowy. Zauważmy, że numer obiektu skarpy to dwa. Numer powiązania pikiety też dwa. Naciskając lupę możemy podejrzeć wszystkie elementy powiązane powiązaniem numer dwa. Usunięcie skarpy nie powoduje usunięcia elementów powiązanych. Możemy natomiast usunąć pojedyncze powiązanie symbolem gumki. W tym momencie zauważmy, że obiekt, w którym powiązanie usunęliśmy, nie zaznaczy się w podświetleniu obiektów powiązanych.